Siemano, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejne ryby, kolejny spławik. Dzisiaj znowu jestem na takim fajnym pomoście, w głębokim jeziorku. Będę miał tu z cztery metry wody pewnie i będziemy próbowali połowić płoci. Jest bardzo zimno, jest minus trzy stopnie, ale jest przede wszystkim mocny wiatr. Taki mocny wiatr, że musiałem sobie wszystko tutaj przywiązać. Siatkę i resztę, żeby nie odleciało. No niestety miejsce jest odsłonięte, ale to jest takie, można powiedzieć, jedyne miejsce, które mi tutaj umożliwia połowienie na głębszej wodzie, bo, ponieważ tam brzegi są bardziej płytkie, chociaż też bym chciał na takim brzegu spróbować. Dzisiaj moim celem są płocie i zaraz Wam pokażę, jak się na dzisiaj przygotowałem. Jezioro pewnie znacie z ostatniego wypadu, z pierwszego wypadu na spławik. Jestem w mieście Chełmża, bardzo piękne jezioro, fajna okolica i tutaj dzisiaj będziemy spróbowali swoich sił ze spławikiem. Jest bardzo zimno, minus trzy stopnie, ale będzie jeszcze zimniej. O dzisiejszej nocy minus siedem, więc może będzie sezon podlodowy. Na pewno nie na tej wodzie, bo jest za duża, ale ogólnie mała woda na pewno zamarznie przy minus siedmiu, więc to może być ostatni spławik w lutym. Później pewnie dopiero marcowe płocie. Bierzemy się do roboty. Do dzisiejszego wędkowania przygotowałem się w ten sposób. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Tutaj mamy zanętę, która była zamrożona, czyli to jest taka z poprzednich wypadów. To są dwie różne mieszanki. Widzimy, ta jest jaśniejsza, ta jest ciemniejsza. Żeby je ujednolicić, oczywiście je wymieszam. Zobaczcie, jakiego mam przyjaciela dzisiaj. Żeby je ujednolicić, to po prostu użyję Coco Bell zapachu, tak, ale odrobinę po prostu, żeby tak ujednolicić i połączyć te mieszanki. Do łowienia mam tylko pineczki. Mam nadzieję, że ten łabędź nie będzie nam tutaj zbytnio przeszkadzał. No i oczywiście delikatny zestaw. Zestaw jest ten sam co wtedy. Będę łowił pięciometrowym batem. Jest silny wiatr, więc dłuższe baty by pewnie były tutaj trochę uciążliwe. Zestaw jest bardzo prosty. Haczyk osiemnastka czerwony, po prostu do zakładania ochotki, pinki. Bardzo fajnie się sprawdza. piętnastocentymetrowy przypon, śrucinka zero przecinek dwa grama jako śrucina sygnalizacyjna. piętnaście centymetrów powyżej obciążenie składające się z czterech śrucin, które jest skupione. Będzie mi po prostu to łatwiej latać w taką pogodę, bo zestaw jest bardzo lekki. Zestaw ma gramowy, jest uzbrojony w gramowy spławiczek. Jest to spławiczek powierzchniowy do łowienia uklei drobnych płotek, ale on się na zimę doskonale sprawdza. Łowię z pomostu, ale mam tutaj takie fajne, można powiedzieć, taka przerwa w barierce i ona mi tutaj pozwoli sięgnąć lepiej wody. Biorę się za gruntowanie i zobaczymy, co nam ten dzień przyniesie.
Gruntu będzie cztery metry. Fajna głębokość, jeśli chodzi o zimę. Ale pie... Wszędzie jest tak samo. Tutaj jakichś niespodzianek nie będzie. Twarde dno jest. No jest tak samo wszędzie. Nie ma żadnego spadku, więc jakichś większych niespodzianek nie będzie. Jest mocna fala i równe dno, więc trochę mocniej skleję tą zanętę niż zawsze. Niejednokrotnie już o tym wspominałem, jeśli łowimy na pomoście, to warto, żeby nie hałasować i zanętę najczęściej przygotować na brzegu. No ja już mam mrożonki, więc to jest przygotowane, więc jakoś tu specjalnie nie będę hałasował. Ale naprawdę ma to znaczenie. Niby tutaj ludzie chodzą, te ryby są przyzwyczajone, ale warto jednak zachować ciszę, spokój, bo zawsze możemy się wtedy spotkać z jakąś bonusową rybą, większą, no albo po prostu tych brań będzie po prostu więcej. Niby to nie ma znaczenia, ale jednak ma. Zawsze na pomoście musimy być cicho. Muszę wam powiedzieć, że z ręcami to jest tragedia. Damy trochę tego kokobel, ale nie dużo. W zimę i w taką porę roku, po prostu gdzie jest zimna woda, to lepiej tych zapachów za dużo nie dawać. Chcę po prostu ujednolicić tą mieszankę, tak jak powiedziałem. Mam tutaj z trzy litry towaru i zobaczcie, na pewno widzieliście już taką sytuację, że po zawodach czy po rybach większość osób wyrzuca resztę zanęty. A to zobaczcie, to jest zanęta, która jest doskonale się y, sprawdzi, która jest po prostu została z jakichś tam zawodów czy z ryb, była w zamrażalniku. Dodamy odrobinę pinek, bo na pinki będziemy łowili. W taką zimną pogodę to trzeba pamiętać, żeby pinki chować do kieszeni czy, czy tak dalej, bo na słońcu jest spoko, ale w cieniu jest minus trzy i pinki mogą zamarznąć i je po prostu sobie zmarnujemy. Zobaczcie, tych robaczków jest tu bardzo mało, w kuli to dosłownie będzie po dwie trzy sztuki. To ma te ryby po prostu bardziej tam zainteresować, żeby na dłużej się zatrzymały w naszym polu nęcenia. Zanęta jest praktycznie, no minimalnie ją dowilżę i mamy gotową zanętę, można powiedzieć za darmo, bo jej nie wyrzuciliśmy.
Odrobinę zwilżam zanętę, taka z lodówki to po prostu ona szybko chłonie. Ona już jest wilgotna, więc trzeba być bardzo ostrożnym. Tak jak powiedziałem, dzisiaj trochę mocniej skleję tą mieszankę, ponieważ yy, jest równe dno, jest mocna fala. Ten dryf wody jednak jest większy, a nie chciałbym, żeby za bardzo mi po prostu to roznosiło mieszankę. Chciałbym jednak te ryby skupić jak na najmniejszej powierzchni, żeby mieć częściej brania, bo dzisiaj, nie oszukujmy się, pewnie za dużo ryb nie będzie. Najważniejsza rzecz, jak łowicie zimą, to jest mieć ręcznik, to jest po prostu podstawa. Inaczej nie wytrzymacie. Ręce tak dostaną, że zmarzną. Ręcznik musi być w pogotowiu zawsze. Kilka musi być zapasowych w samochodzie, bo mokre ręce to zmarznięte ręce. Mieszanka jest gotowa. Zobaczcie, coś co y, większość osób wyrzuca, mamy wykorzystane na zimę. Tu jest oczywiście mało towaru, to jest trzy litry. W lato by gdzieś tam na łowienie płoci, żeby złowić pięć siedem kilo, to by było za mało, ale na takie wiosenne, zimowe wędkowanie spokojnie to starcza. I co ciekawe, taka zanęta z lodówki często jest lepsza niż taka zrobiona na szybko. Te zapachy, wszystko przejdzie, ujednolici się. Jest po prostu fajna taka mieszanka. No szybko klei, tu widzieliście, pochlapałem tą wodę i mam mieszankę gotową. To też mi zaoszczędziło czasu. Mieszanka jest gotowa, robimy trzy kulki i jesteśmy gotowi do łowienia. Trzy kulki, bo nigdy nie wiadomo, czy w tym miejscu są ryby. Jakby nie było, będziemy z resztą towaru mogli się przenieść gdzieś indziej. Robimy trzy kuleczki. Jedną taką kulę y, mniej doklejoną, a dwie mocniej ścisnę. I to wystarczy. I mam w razie czego jeszcze mam mieszankę, żeby się w razie czego gdzieś przesunąć. Co ciekawe, tutaj niektórzy nawet łowią na kukurydzę. W lutym to jest po prostu na większości łowisk yy, no nieosiągalne, a tutaj jednak ta rybka bierze. I zobaczcie, jak to wygląda. Mamy trzy kuleczki, pojedyncze pinki. Bardzo fajnie się to prezentuje, więc mam nadzieję, że uda się dzisiaj coś złowić i coś pokazać. Luty spławik. O dzisiejszej nocy minus siedem, więc być może jest to ostatni spławik do jakiejś większej odwilży.
Muszę wam powiedzieć, że łowię już od godziny i nie miałem żadnego brania. Ani razu nie były pinki wyssane, ale zobaczcie, jaki tu jest wiatr, porywa wędkę, nie można odłożyć wędki. Raz, że nie ma brań, dwa, że jestem tutaj mega odsłonięty i mocno to wieje, więc przeniosę, przeniosę się. Niestety będę musiał łowić przez te barierki, ale widzę, że tam po prostu w takiej osłoniętej zatoce jest kilka osób, które łowią ryby, więc się tam wybieram, bo nie ma sensu tutaj cierpieć na tym wietrze, jak nie ma ryb. I to, co sobie powiedzieliśmy, dzięki temu, że wrzuciliśmy tylko trzy kulki, jesteśmy uratowani, bo mamy zanętę na inne miejsce. I nie wiem, czy to widać, ale pinki w zanęcie zamarzają. Tu jest tak zimno. Są sztywne, a były wrzucone żywe. Więc uciekamy z tego miejsca i szukamy rybek w innym miejscu. Takie są uroki zimy. No, próbowałem jeszcze tutaj piętnaście minut, ale nic. Pinki są nawet niewyssane. Nie będę walczył tutaj z wiatrakami, marznął, bo tak mnie tutaj wywieje, żebym nie mógł łowić w innym miejscu. Dobrze, że sobie zostawiłem zanętę. Uciekam z tego huraganu i może tam będzie lepiej. Tam jakieś płoteczki się odławia, więc chyba ryba też nie chce być tutaj na takim dryfie. Jest za zimno. Uciekamy od wiatru i przenosimy się za barierki. Tak jest zimno w ręce, że na przenosiny zakładam... O, baty mi zaraz odlecą. Zakładam rękawiczki, bo nie da się tutaj wytrzymać. Szkoda. Miałem duże nadzieje do tego miejsca, ale taka jest zima. Ruszamy dalej.
Robimy dwie kuleczki i będzie gites. Pierwsza rybka, fajnie zmienić miejsce. Nie ma co się poddawać. Mamy trzecią rybkę. Zobaczcie, jak ważne się nie poddawać i jak ważny jest w zimę wybór miejsca. Nie zawsze tam, gdzie sobie wymyślimy, są ryby. No i ważne, że też nie wrzuciłem całej zanęty od razu, że mogłem się przenieść, bo tak to by pomyślał, że ryby nie biorą, a rybka bierze. Na haczyku dwie pineczki. Jeszcze mamy trochę zanęty. Jak jest płoteczka, to warto orzeszka zawsze wrzucić, żeby tam się coś działo.
Ale jest rybka. Ukleja w zimę. Fajne. Zobaczcie, tam byłem przez godzinę. Fajne miejsce, ale mocniej wieje i już rybki nie ma. A tutaj osłonięta zatoka. Być może to słoneczko mocniej to nagrzało. To jest pewnie różnica stopnia dwa, ale ma znaczenie. Tutaj rybka jest.
Muszę wam powiedzieć, że to była dobra decyzja, żeby się przenieść, bo tutaj jednak jest co wstawienie zestawu jest rybka. Oczywiście to nie jest takie wiosenne łowienie, jest to trudne, wymagające, ale zobaczcie, jest ryba za rybą, a tam godzina i nie było brania. Jak ważne jest, żeby się przenieść czasami. Często nie chce się tego nam robić, ale nieraz jest to konieczne. No już nie wspominając o tym, że tutaj jest po prostu przyjemniej. Przyjemniej, znaczy aż tak nie jest zimno. I jest rybka. Tym razem ukleja, ale jest zabawa. Nie stygniemy w zimę, tylko cały czas łowimy. A to na sezon pozwoli nam być po prostu lepszym.
No teraz mieliśmy takie branie. Jeszcze się tak odwracam do wiatru, bo inaczej by się nie dało wytrzymać, a tam na środku pomostu po prostu tragedia, jeśli chodzi o wiatr. Jest rybka. Teraz się wszyscy przenieśli w to miejsce, bo wiatr po prostu nie daje wytchnienia. Na pewno to słychać w nagraniu. Ja i tak osłaniam kamerę, ale jest mega zimno. Dzisiaj naprawdę trudne warunki, ale i tak jest fajnie. Najważniejsze, że nie mam takiej wielomiesięcznej przerwy w łowieniu. No co, na lód się nie da wchodzić, długo nie ma. No to chociaż łowimy. I jest rybka. Jest rybka. Fajna płoteczka. Zimowa. O, fajniejsza ryba, czyżby bonus? Ale fajna płoć. Piękna sprawa. A byliśmy w miejscu, gdzie nie ma ryb. Zobaczcie, jaka piękna płoć. Mega się cieszę, że się przyniosłem, bo mógłbym ten uznać dzień za po prostu bezrybny, a się udało znaleźć miejsce, gdzie te rybki są. Pozwoliło na to właśnie zmiana miejsca i to, że nie wrzuciliśmy zanęty całej od razu. Kolejna fajna, piękna sprawa. Ale to cieszy.
Dwie pineczki i atakujemy. Tak się prezentują dzisiejsze rybki. Bardzo fajne płocie, kilka kilogramów. Jak na pierwszy tydzień lutego jest bardzo fajnie. Na spławiczek nie można narzekać. Zobaczcie, jakie cuda, pięknie wybarwione ryby. Zaraz wracają do wody. Możemy się bawić w lutym i trenować naszą wprawę. Ale fajnie. Luty jest rybka. Do następnego. Siemano, cześć.